Dzień dobry Państwu. Jest środa, 11 lutego. Zapraszam na wydarzenia, które dostępne są w ogólnopolskiej sieci kablowej Jumbox na kanale 624 oraz na portalu Strimeo TV. Magdalena Florczykowska. Zaczynamy. Trójmiasto Karkonoskie. Ulatniał się gaz na Zabobrzu. Pomoc pogorzelcom z Podgórzyna nadal jest potrzebna. W Świeradowie Zdroju spotkali się burmistrzowie Karpacza, Szklarskiej Poręby i Świeradowa Zdroju oraz marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski. Rozmawiano o utworzeniu Trójmiasta Karkonoskiego oraz jego działaniu. Rozmowom przysłuchiwała się Gabriela Stefanowicz.
O Trójmieście Karkonoskim, czyli współpracy turystyczno-promocyjnej Karpacza, Szklarskiej Poręby i Świeradowa Zdroju mówiło się od lat. Jak to zwykle jednak bywa, od słów do czynów musi upłynąć sporo czasu. Burmistrzowie miast wchodzący w skład Trójmiasta zainicjowali spotkanie w Świeradowie Zdroju, w którym uczestniczył m.in. marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski.
Prace bardzo dynamicznie zaczynają teraz przyspieszać. Cała grupa, która tutaj się spotkała, to widać, że to są osoby, które nie lubią marnować czasu, więc już na pierwsze ustalenia jesteśmy umówieni do końca lutego i myślę, że one będą już bardzo mocno wiążące.
Inicjatorzy spotkania byli zgodni co do tego, że wspólnie muszą postawić na turystykę i komunikację.
Głównym naszym celem tego porozumienia będzie bardzo poważna rozbudowa Polany Jakuszyckiej, która jest naszym wielkim atutem, ale chcielibyśmy to rozszerzyć również o aktywność letnią, czyli trasy rolkowe, trasy do biegów lekkoatletycznych, długodystansowych itd. No i jeszcze zagospodarować teren obecnego maratonu, który miasto właśnie jest w trakcie przejmowania. Więc tutaj ta sfera typowo sportowa.
Z całą pewnością będziemy zabiegać o deptak.
No my musimy mieć oczywiście wypadkową dla tych wszystkich partnerów, czyli turystyka aktywna, my tu głównie specjalizujemy się w uzdrowisku, ale takim aktywnym wypoczynku uzdrowiskowym, mówimy bieganie, jeżdżenie na nartach, na rowerach.
I choć najnowszy regionalny program operacyjny nie przewiduje bezpośrednich dotacji na turystykę, to nic straconego. Jak podkreślał marszałek Przybylski, tylko od inwencji twórczej samorządowców zależy, jak duże środki uda się pozyskać.
Samorząd, w tym samorząd wojewódzki, powinien stwarzać warunki do rozwoju przedsiębiorczości. Więc jeżeli pomyślimy w ten sposób, że ktoś, kto jest właścicielem hotelu, czy ma zamiar budować hotel, restaurację, to powinniśmy zadbać o to, żeby tych turystów było jak Więcej. Tych turystów będzie dużo wtedy, kiedy będą mieli łatwość dojazdu do tych miejscowości, czy w ogóle do Karkonoszy. To jest jedna rzecz, a druga, że ten pobyt musi być atrakcyjny.
Kolejne robocze spotkanie samorządowcy zaplanowali na przyszły tydzień. Muszą się spieszyć, bo już na przełomie czerwca i lipca ruszą nowe konkursy Urzędu Marszałkowskiego. Trójmiasto Karkonoskie jest nam potrzebne, bo?
Bo mamy wspólny w tym wspólny interes. Wspólny interes obsługiwania potężnej rzeszy turystów, którzy chcieliby i w Karpaczu, i w Świeradowie, i w Szklarskiej Porębie znaleźć sposób na zaspokojenie własnych potrzeb turystycznych, sportowych, rekreacyjnych.
Na ulicy Różyckiego ulatniał się gaz. Zagrożenie było na tyle duże, że ewakuowano 70 osób z pobliskich budynków. Błażej Stachewicz.
W okolicach południa straż pożarna została powiadomiona o wyczuwalnym zapachu gazu w jednej ze znajdujących się na Zabobrzu kwiaciarni. Na miejsce wezwano również pogotowie gazowe, które potwierdziło wyciek. Ewakuowano blisko 70 mieszkańców pobliskich budynków. Największe stężenie zostało wykryte w studzienkach telekomunikacyjnych. Ze względów bezpieczeństwa do momentu odnalezienia miejsca wycieku gazu straż pożarna wytyczyła strefę zagrożoną wybuchem, w której wstrzymano ruch drogowy i pieszy.
Starosta powiatu kłodzkiego podczas spotkania noworocznego wręczył zasłużonym Różę Kłodzka.
Co roku w różnych miejscowościach powiatu kłodzkiego wręczana jest nagroda starosty powiatu kłodzkiego Róża Kłodzka. W tym roku nagroda ta wręczona została w Kłodzku w Muzeum Ziemi Kłodzkiej.
Co roku gdzie indziej staramy się w innej miejscowości robić naszą Różę Kłodzką, bo to rzeczywiście jest powiatowa impreza, ale uznałem, że po zmianie władz i po tym, jak udało się rzeczywiście bardzo dobrze współpracować z burmistrzem, myślę, że trzeba docenić stolicę powiatu Kłodzko i docenić muzeum, które jest naprawdę perełką, o której nie wszyscy wiedzą i nie wszyscy korzystają z tego, jakie ma tu wspaniałe zasoby. I pokazujemy, no jeżeli jest taka możliwość wypromowania, to oczywiście będziemy promować dalej.
Kapituła konkursowa składała się z 6 osób, a przewodniczącym kapituły był starosta powiatu kłodzkiego Maciej Awiżeń. Nagrodę w postaci statuetki Róży Kłodzkiej przyznano w 8 kategoriach. W kategorii Gmina 2014 roku nominowane były Gmina Stronie Śląskie, Gmina Miejska Nowa Ruda oraz Gmina Wiejska Kłodzko. Decyzją kapituły konkursowej Różę Kłodzką otrzymała Gmina Miejska Nowa Ruda. Również w kategorii Kultura Noworudzki Miejski Ośrodek Kultury otrzymał Różę Kłodzką.
Myślę, że rok 2014 był w Nowej Rudzie bardzo bogaty i udany dla samej gminy, ale jak widać też i dla instytucji i firm działających na naszym terenie. Myślę, że takie inwestycje jak choćby nominowany tu Technoinkubator w sferze gospodarczej, Czy też nowe inwestycje w specjalnej strefie ekonomicznej pozwoliły nam pokazać się jako właściwie ten lider gospodarczy, można powiedzieć, na ziemi kłodzkiej.
Kapituła przyznała dwie nagrody ex aequo, który otrzymał cały Kazio, pierwszy festiwal Marii Czubaszek w Polanicy Zdroju oraz Sołectwo Goworów. Społecznikiem roku 2014 został Jerzy Gara, który prowadzi ośrodek rehabilitacji Jerzy w Kłodzku. Ostatnią kategorią była osobowość powiatu. W tej kategorii przyznano dwie nagrody ex aequo, które otrzymali poseł na Sejm RP Monika Wielichowska oraz profesor doktor habilitowany, doktor honoris causa Kazimierz Kobus, na co dzień pracujący w ośrodku chirurgii plastycznej w Polanicy Zdroju.
Najtrudniej było wybrać osobowość powiatu, ponieważ były dwie bardzo silne osobowości. Pani poseł Monika Wielichowska, która jest znana powszechnie jako bardzo prężna osoba, i z drugiej strony profesor Kobus, który przez wiele, wiele lat funkcjonując tutaj, tę swoją piętno swojej osobowości już wywarł na powiecie.
Uwieńczeniem tego dnia było spotkanie w bibliotece w Muzeum Ziemi Kłodzkiej z zaproszonymi gośćmi, na którym starosta powiatu kłodzkiego Maciej Awiżeń wraz z przewodniczącym Rady Powiatu Kłodzkiego Dariuszem Kłonowskim wznieśli noworoczny toast.
Serdecznie chciałem podziękować za poprzedni rok i poprzednie lata.
Wieczór walentynkowy można spędzić na romantycznej kolacji lub dyskotece. Można również pójść na najnowszą premierę do Teatru Norwida. Błażej Stachewicz.
Już 14 lutego na deskach dużej sceny teatru imienia Cypriana Kamila Norwida premiera sztuki Miłość i polityka w reżyserii Pawła Paszty. Świat przedstawiony we francuskiej komedii to duże pieniądze, wpływowi ludzie i wielkie tajemnice. To także gotowy pomysł na walentynki.
Będą mogli Państwo po prostu spędzić bardzo miło czas. Myślę, że się uśmiechnąć, polubić te postaci i jakby to może być cudowny początek fantastycznej randki, akurat walentynki.
Komedia przenosi widza do miejsca, gdzie miłość, pieniądze oraz władza stanowią stawkę w nieustannej walce. Nie brakuje więc dynamicznej fabuły pełnej zaskakujących zwrotów akcji oraz dobrego humoru.
Spektakl jest dobry na walentynki, bo opowiada o miłości. Jest dobry też na każdy dzień, dlatego że jest śmieszny, można się przy nim rozerwać, czyli jest w jakiś sposób rozrywkowy, ale nie tylko. Uważam, że jest to Kultura, którą można by nazwać kulturą wysoką, to znaczy jest to teatr w najbardziej teatralnym wydaniu.
Jeżeli Państwo macie ochotę się dobrze bawić, chcecie zobaczyć coś ciekawego na deskach naszego teatru Norwida, to zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie. Przyjdźcie, popatrzcie, uśmiechnijcie się, wyjdźcie rozradowani z teatru i polećcie nas innym znajomym.
Miłość i polityka, premiera już 14 lutego na dużej scenie teatru imienia Cypriana Kamila Norwida. Zapraszamy, nie tylko zakochanych.
Wracamy do historii państwa Milczarków z Podgórzyna, którzy w pożarze stracili dobytek całego życia. Rodzina się jednak nie poddaje i chce odbudować spalony dom. Przemysław Kołpajew.
Niestety na razie brakuje na to pieniędzy. Rodzina otrzymała doraźną pomoc w postaci m.in. ubrań, żywności i tymczasowego zakwaterowania, jednak to kropla w morzu potrzeb.
Cynk nam potrzebny. Materiały budowlane. No.
Czyli państwo chcecie ten dom odbudowywać?
Chcemy odbudować. Tak, odbudować przede wszystkim, żebyśmy mieli dach nad głową.
Do tej pory udało się uprzątnąć teren pogorzeliska i zabezpieczyć to, co nie spłonęło, jak choćby piec centralnego ogrzewania.
Dziękujemy gminie i w ogóle naszym mieszkańcom gminy Podgórzyn i innym pozostałym za wsparcie.
Gminni urzędnicy nie zostawiają rodziny samej sobie, choć pewne wyzwanie stanowi zapewnienie mieszkania. Gmina ma mieszkania socjalne?
Na ten moment nie mamy typowych mieszkań przygotowanych, żeby dać tym ludziom, nie?
A jak długo jeszcze w Kalińcu będą mieszkać?
W Kalińcu będą do jutra i od jutra jutro ich przewozimy w inne miejsce. Mamy trzy warianty na ten moment, chcemy wybrać jak najlepszy.
Każdy, kto chciałby pomóc rodzinie Milczarków, może udać się do Urzędu Gminy w Podgórzynie. Tam zostaną przekazane wszelkie informacje. Można również kontaktować się bezpośrednio z panią Zofią Milczarek pod numerem telefonu 665 945 070.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam w imieniu Marii Jęczmyk na piątkowe wydarzenia.